Dawid.
Wiem, jakiem co trzeba powiedzieć. Kameruj już, kameruj. Powiedz kody.
Dobra, to czekaj, Dawid, czekaj, czekaj. Dobra, to ja się wyciszam i mów w grze, dobra, Dawid, mów na serwerze RP.
Dobrze, dobrze. Witam serdecznie z tej strony Marcin Emero Tero Granze. Numer odznaki 67, zastępca komendanta. Witam serdecznie i polecam ten serwer RP, najlepszy serwer RP. Polecam serdecznie najlepszy serwer RP. Będziemy go reklamować na Instagramie moim i na Discordzie będziemy go reklamować. Konekta będziecie mieli na IP do Konekta będziecie mieli na Instagramie i na TikToku, na filmiku na TikToku. Zapraszam serdecznie z całego serduszka na serwer RP, GTA 5 RP.
Powiedz ProximaRP, powiedz ProximaRP.
ProximaRP, ProximaRP widzowie. Zapraszam serdecznie na serwer. Linka będziecie mieli pod filmikiem na Instagramie, pod filmikiem na TikToku i też pod filmikiem na YouTube. Do Konekta do RP, ProximaRP. Trzymajcie się i pozdrawiam. Dzięki za obejrzenie.
Dzięki, Dawid, wysyłam ci donata za to.
Dobra, super, super.
Wysyłam ci donata za to, Dawid.
Ja też muszę chyba donate'a musimy dać.
Dawid,
Dużego donata.
ile chcesz kasy?
5 dych.
Nie no, tyle nie mam.
No to ile możesz mi dać?
9 zł.
Dobra, dawaj.
Dobra.
Dawaj. <laughs> Poczekaj, zaraz przyjdę.
I napiszę cześć Dawid, to a mogę moda na twoim kanale? Dawid?
Poczekaj, bo donata dostałem. 7 złotych!
Lud z serwera Pri. 7 zł.
Dawid, a pozdrowić największych bossów?
Prazniesiesz mnie do siebie, Dawidzie.
CKziu? CKziu największe bossy. Dawid. No Dawida odcięło.
Nie, Dawid założę dopiero słuchawki. Dawid, wysłałem ci donata.
9 złotych!
9 zł.
Dobra, 9 złotych mamy! Pozdrawiam! Woo! O, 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 o! Takie chili seks, wiesza G6! Like a G6, wieża G6, oh! Like a G6, wieża G6, oh! Like a G6, wieża G6, oh! Like a Blizzard! Like a Blizzard, that's a wieża Moto Lizard! Oh, like a G6! Wieża like a G6! Narzekamy nasze wieża like a G6! Like a G6, wieża G6! Come G6, wieża G6! Wieża G6, wieża G6, oh, oh!
Cześć Dawid, to ja z serwera ProximaRP.
Dawid, a myślałeś, żeby pójść do Mam Talent?
Sago.
Bo ty tak ładnie śpiewasz.
9 zł 1 grosz. Cześć Dawid, to ja Sago z ProximaRP.
Dzięki Sago Proxima za donata, pozdrawiam!
Sago na kanale jest, to nasz Sago.
Spoko Dawid, to ja. Spoko Dawid, to ja.
Dawaj, dawaj, lecimy!
Ej, Dawid. Dawid. Dobra, dawaj Dawid za mną. Już, tylko czekaj, bo idę po